Michał Kryński, Bankier T V. Witamy w cotygodniowym podsumowaniu wydarzeń na rynkach finansowych w świecie trzydziestopięcioletnich imprez, premier zagranicznych krajów też. Panie Piotrze, dzień dobry. Piotr Kuczyński, analityk rynków finansowych Domu Inwestycyjnego Xelion.
Dzień dobry Państwu.
Panie Piotrze, chciałby pan mieć takie problemy w naszym kraju, jak mają na przykład teraz Finowie?
A jakie mają Finowie? O, coś mi ominęło. Nie wiem, jakie mają Finowie.
Pani Sanna Marin została nagrana podczas imprezy ze znajomymi i najprawdopodobniej piła alkohol.
O Jezu, straszne rzeczy. Naprawdę, Finowie piją alkohol. To jest dopiero news. <laughs> News roku, można by powiedzieć. Jak o ile dobrze wiem.
Złośliwcy mówią, złośliwcy mówią, panie Piotrze, że to dlatego, że nie słuchała przy okazji tanga i nie siedziała smutno.
O ile dobrze. No. <laughs> No tak czy owak, Finowie raczej są znani z tego, w ogóle Skandynawowie, że raczej lubią alkohol, dlatego mają sklepy wydzielone za kratami, w ogóle no, nasz antyalkoholowy reżim z czasów P R L-u to niech się chowa w porównaniu do tego skandynawskiego. No nie no, ogórki, no sezon ogórkowy.
Dokładnie, bo u nas odra, martwe ryby, no i fatalne dane gospodarcze i to jest chyba to, na czym powinniśmy się skupić.
Tak jest.
Z jednej strony hasła o technicznej recesji, z drugiej strony te dane gusowskie, które dziś się pojawiły, też można by powiedzieć nie najlepsze.
No tak, tak, zdecydowanie, jeżeli chodzi o dane o P K B, bo o tych pan mówi, mówiąc o technicznej recesji, no to słabiutko rzeczywiście, bo kwartał do kwartału spadek o dwie i trzy dziesiąte procent, największy spadek w Europie, to wszyscy podkreślają. Co prawda rok do roku to było pięć i trzy dziesiąte procent do góry, ale jednak te dwie i trzy dziesiąte procent robi wrażenie. Najbardziej pesymiści mówili o około jednym procencie spadku, no to okazało się być dwa razy więcej. Słabo to wygląda. Dlaczego? No z oczywistego chyba powodu, właściwie z oczywistych trzech powodów. Po pierwsze, w tym danych za pierwszy kwartał, który był znakomity z kolei, osiem i pół procent, osiem i pół procent wzrostu P K B, to te, tych, z tych ośmiu i pół procent siedem i siedem dziesiątych procent, czyli punkta procentowego, czyli ponad osiemdziesiąt procent, to były zapasy, wzrost zapasów. Jak tutaj często mówiliśmy z panem redaktorem, no wszyscy kupowali te produkty na potęgę, ładując je do magazynów, dlatego że były problemy z liniami logistycznymi, z transportem, ze wszystkim. Ze wszystkim, w związku z tym, chcąc produkować, musieli kupować. Kupowali tak, że wypełniały się magazyny po sufit, a niektórzy nawet budowali kolejne magazyny. Naprawdę tak było. No a teraz sytuacja jest taka, że po pierwsze, jeżeli chodzi o koszty frachtu i cały fracht drogą morską, to indeks B D I, Baltic Dry Index, leży gdzieś tam i płacze, bo jest, wrócił do poziomu sprzed pandemii, nie sprzed wojny, a sprzed pandemii. Surowce też staniały, oprócz gazu, który, do którego pewno jeszcze wrócimy. I to wygląda zupełnie inaczej, a tymczasem świat szykuje się do spowolnienia gospodarczego. Niektórzy mówią nawet do recesji, przynajmniej w niektórych krajach. W Stanach fifty fifty, może tak, może nie. W Europie no, coraz większy strach przed recesją, przed zimą. No, w związku z tym oczywiście te magazyny się opróżniają, ale opróżniają się wolno, a nowe, nowa produkcja na, do tych magazynów nie wchodzi, bo firmy nie zamawiają, bo po co? No i wynik mamy taki, jak widzimy w tej chwili, spadek o dwie i trzy dziesiąte procent miesiąc do miesiąca. Czy to doprowadzi do technicznej recesji, czyli dwa kwartały spadku kwartał do kwartału? No pewnie tak, zapewne tak będzie. To nie będzie dramat dla Polaków, dlatego że to nie zwiększy bezrobocia. Bezrobocie zwiększyłaby prawdziwa recesja i to kilkumiesięczna, a nie jednomiesięczna, kilkukwartalna, kilku kwartałów, a nie jednego kwartału, która jest możliwa rzeczywiście taka jednokwartalna recesja na przełomie roku. Jest to całkiem prawdopodobne. Pocieszające jest właśnie to, że rynek pracy bardzo późno reaguje na zmiany i dodatnie, i ujemne. No i to jest akurat plus dla Polaków. Jeżeli chodzi o drugi czynnik, to jest to, że to spowolnienie gospodarcze powoduje spadek eksportu, a przynajmniej spowolnienie eksportu, no to uderza w nas zdecydowanie. Jeżeli Niemcy rzeczywiście wejdą w recesję, to uderzy jeszcze mocniej. No, postawy konsumentów, to widzieliście Państwo chyba wczoraj, wskaźnik ufności konsumenckiej na poziomie czternasto, nie, osiemnastoletniego dna. W dwa tysiące czwartym roku ostatnio był taki, tak, tak nisko. Ponad czterdzieści, ponad minus czterdzieści w skali minus sto do plus sto. Fatalnie to wygląda. No i, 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 i tyle. No i, i sytuacja na razie jest kiepska, jest źle, choć nie beznadziejnie. Dlatego, że gdyby ruszyły inwestycje, gdyby, wielkim, wielkie gdyby, gdyby ruszyły inwestycje, to wyczołgalibyśmy się z tej recesji dość bezboleśnie.
Na pewno inwestycje ruszyłoby K P O, prawda? Pieniądze z K P O, sto miliardów za darmo złotych i tam około pięćdziesiąt miliardów bardzo nisko oprocentowanych pożyczek. Sensowne to było, tylko zdaje się z powodów politycznych do tego chyba nie dojdzie. Nie wiem, ja na razie tego nie widzę. Zawsze mówiłem, że dostaniemy te pieniądze, teraz mam olbrzymie, olbrzymie wątpliwości. Można zastąpić te pieniądze, wyprzedzając, owszem, można zastąpić te pieniądze. Nawet Paweł Borys, szef P F R-u, mówił, że przecież kilkanaście miliardów złotych wyemituje obligacje i proszę bardzo. Owszem, te, te sto miliardów czy sto pięćdziesiąt miliardów rozłożone na dwa trzy lata to jest czterdzieści pięć, no dlaczego mówię o trzech, bo jeszcze kwestia rozliczenia, to jest czterdzieści pięćdziesiąt miliardów rocznie. No można to wyemitować, owszem, tylko jeżeli to będzie budżet emitował, to zapłacimy pięć i osiem dziesiątych dzisiaj, a nie wiadomo ile jutro czy pojutrze procent odsetek od tego, co przy stu miliardach robi no pięć, sześć miliardów, siedem miliardów złotych kosztów rocznie, co nie jest mało. No i tak to w tej chwili wygląda, panie redaktorze.
Panie Piotrze, to na pytanie pana Grzegorza, czy może pan ocenić prawdopodobieństwo przyznania Polsce K P O za kadencji obecnego rządu? Prawie pan odpowiedział. Ta kadencja niedługo się kończy.
No prawie odpowiedziałem, bo, bo coraz to prawdopodobieństwo jest coraz mniejsze niestety. Niestety nie widzę szans na to, żeby od strony politycznej Prawo i Sprawiedliwość, a właściwie jeden człowiek, się ugięło i wypełniło to, co obiecało. No bo przecież, proszę Państwa, no umówmy się. Prawda jest taka, że rząd zaakceptował te kamienie milowe, te trzy podstawowe, bo tam ich tam jest dużo więcej, ale rząd je zaakceptował. Rząd, ten rząd, nie P O, P S L czy jaki inny, ten rząd zaakceptował. Przy tym powinien je wypełnić. A teraz mówi, że nie wypełni, to jest wina Komisji Europejskiej, że nie wypełni. No przecież to jest żart jak.
Dobrze, to w takim razie drugie pytanie, czy w cenach polskich akcji jest już uwzględnione spowolnienie gospodarcze, czy to spodziewane spowolnienie spowoduje jeszcze większą przecenę na naszej G P W? Wczoraj było nawet nie najgorzej. Niektórzy twierdzą, że to w reakcji na P K O, a
No wczoraj odbiło jeden procent. Tak, no i oprócz tego po trzyprocentowym spadku takie odreagowanie jednego procenta naprawdę nie robi na mnie specjalnego wrażenia. Rynek polski jest jednym z najsłabszych rynków. To nie porównuję, nie patrzę na, na, na nie robię relatywnych porównań między poszczególnymi giełdami, ale jednym z najsłabszych na pewno. I od dwóch miesięcy trzyma się w trendzie bocznym, gdzie to tysiąc siedemset czterdzieści, ile razy jest dotknięte, tyle razy jak oparzony odskakuje. I cóż możemy powiedzieć? Na razie tak to wygląda. Jeżeli ma się właśnie problemy z K P O, jeżeli ma się za dużo spółek Skarbu Państwa w tymże indeksie, no to taki jest wynik.
No dobrze, a jeszcze tydzień temu, panie Piotrze, rozmawialiśmy o tym, jak ładnie radzi sobie polski złoty i to już też możemy zapomnieć właściwie.
Forget, tak jest, zapomnij. Oczywiście była szansa na to, żeby euro-dolar przebił się przez ten, ten swój opór jeden przecinek zero trzy pięć zero w stosunku do, do dolara. No nie przebił się, mało tego, od górnego ograniczenia kanału trendu spadkowego odbił się tak mocno, że mimo, że ja uważałem, że do parytetu nie dojdzie, no to, to, to idziemy absolutnie w kierunku parytetu. Ja bym tej zagadki, tej nieoczekiwanej, według mnie nieoczekiwanej słabości euro dopatrywał, wypatrywał nie w tym, o czym wszyscy mówią, tam Fed, tutaj gadają ci ludzie z Fed, że będą te podwyżki, to nie, tam to jest tylko tam zabawa. Tak naprawdę nie, nie tyle jest to siła dolara, być może delikatnie, ale przede wszystkim słabość euro. A jeżeli chodzi o słabość euro, no to spójrzcie Państwo na wykresy cen gazu, kontrakty T F w Holandii. Zobaczycie Państwo, że no dzisiaj jest tam około dwieście czterdzieści chyba euro za megawattogodzinę, a to jest dwadzieścia procent nad szczytem powojennym z czasów wybuchu wojny, nad szczytem, a dziesięć razy więcej niż to, co było rok temu. I zobaczcie Państwo, że to wygląda w ten sposób, że im, jeżeli gwałtownie drożeje gaz, to natychmiast gwałtownie traci euro. No jak płaci, traci gwałtownie euro, no to turbo euro, czyli złoty, ten tym bardziej traci. No i na razie wróciliśmy znowu. Tak ładnie to czterysta sześćdziesiąt dolar złoty zostało przełamane z hukiem. Doszło do cztery pięćdziesiąt dwa, wydaje się cztery czterdzieści będzie za chwilę. A tu w tej chwili mówimy, że za chwilę może być cztery osiemdziesiąt pięć. No, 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 no niestety.
Panie Piotrze, pan Grzegorz wskazywał też, że inwestorzy zakładają, że gospodarka U S A lepiej poradzi sobie z, ze spowolnieniem niż kraje euro, co wynika właśnie z tej wyceny. Jak spojrzymy daleko za ocean, no to właśnie, jak możemy wróżyć?
Tak, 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 tak jest. Oczywiście, że tak jest. Na pewno poradzą sobie lepiej. No bo gdyby na przykład Rosjanie rzeczywiście zakręcili kurek z gazem, no to dwu-, trzyprocentowa recesja w Niemczech. No wszędzie to czytam, czy tak będzie, czy nie, to jest inny temat. I czy Rosjanie zakręcą kurek, to też jest inny temat.
Ja się nie spodziewam raczej zakręcenia kurka, no ale to, to, to długa dyskusja musiała być. W każdym razie tak czy inaczej te ceny uderzają w gospodarkę europejską, uderzają w gospodarkę europejską, uderzają w gospodarkę polską, która jest bardzo powiązana z gospodarką europejską. No i tyle. No i, i tak to wygląda w tej chwili. Co będzie się działo, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, no to wszyscy chcą dociągnąć jeszcze do tego listopada, ósmego chyba listopada. Wybory środkowo-terminowe, midterm, jak to oni mówią, czyli tak, do kongresu. Całe, cała Izba Reprezentantów jest wybierana, jedna trzecia Senatu. No i to wszyscy chcą do tego dociągnąć, dlatego ceny ropy są trzymane za buzię, właśnie politycznie, proszę Państwa. Dlatego, że Stany Zjednoczone wyprzedają, jak wiecie Państwo na pewno, rezerwy strategiczne ropy. Biden zwiększył tę wyprzedaż ze stu osiemdziesięciu do dwustu milionów baryłek. No i właśnie to się gdzieś tak w listopadzie cudem, prawda? Tak akurat trafili przez przypadek. Kończy się ten okres, pół roku miało być, no od grudnia zaczną napełniać te rezerwy. No i wtedy możemy mieć całkiem ciekawy efekt. I, i wtedy być może również w Stanach zagości jakiś niepokój. Na razie Stany są dużo mocniejsze od, od Europy i to jest prawda.
Po samym Jackson Hole, tak z tygodnia na tydzień, spodziewa się pan jakiejś niespodzianki, czy raczej na spokojnie znowu opowieści o miękkim lądowaniu?
No jak pan widzi, panie redaktorze, wszyscy pewno widzicie państwo, że został tydzień, dzisiaj jest dziewiętnasty, czyli wczoraj, od wczoraj był tydzień, dwudziestego piątego rozpoczyna się sympozjum F E D w Jackson Hole, będą na pewno same wszystkie znakomitości z całego świata. F E D niewątpliwie coś tam rozjaśni, znowu mówiąc o, o przyszłości, więc trochę ją rozjaśni. Czego ja się spodziewam? Według mnie utrzymywania obecnej linii, to znaczy walczymy z inflacją za, prawie za wszelką cenę, a tak jak było w protokole z posiedzenia F E D chyba przedwczoraj opublikowanym, widzimy, że w którymś momencie <laughs> trzeba będzie zatrzymać podwyżki, być może nawet zmiękczać politykę monetarną. No bardzo to odkrywcze, naprawdę, niezwykle odkrywcze. No ale ja nie spodziewam się niczego innego. To nie jest problem, co zostanie powiedziane w Jackson Hole, bo według mnie mniej więcej to zostanie powiedziane, ale to samo mówi bez przerwy Jerome Powell już od długiego czasu, szef F E D. Nie jest ważne to, jak zostanie to powiedziane, tylko co rynek będzie chciał z tym zrobić, bo pamiętacie Państwo, że podczas ostatniej konferencji Powella po, po posiedzeniu Komitetu Otwartego Rynku, rynek praktycznie nie czekał na jego słowa, już ruszył do góry, bo z góry miał zakodowane, że ma ruszyć do góry. No teraz czekamy na wrzesień po dużych wzrostach. Wrzesień najczęściej jest, statystycznie jest uznawany w Stanach za najgorszy miesiąc dla giełdy, więc być może będzie jakaś przymiarka do odpoczynku wrześniowego, co nie znaczy, że będzie to, zamieni się to w pełnowymiarową wyprzedaż. To nie bardzo wierzę.
Nasz widz zwraca, panie Piotrze, jeszcze uwagę na tą rzecz, która dotyczyła Stanów Zjednoczonych i rozpalała emocje głównie prasowe, jak się okazuje, czyli konflikt Tajwan-Chiny, no i ewentualne zaangażowanie Stanów Zjednoczonych. Tu mamy powolne wygasanie tematu właściwie.
No, on, nie, on nigdy nie wygaśnie, nie wygaśnie, dopóki Chiny nie przejmą Tajwanu. Kiedyś przejmą, nie ulega żadnej wątpliwości, ale to nie będzie za pół roku, za rok czy za dwa, nie wcześniej, nie za pięć, a może dopiero za dziesięć lub piętnaście. W związku z tym dlatego świat się specjalnie tym, no, ekscytowano się na poziomie opisów wizyty Pelosi, Nancy Pelosi, szefowej Izby Reprezentantów. Według mnie to rozgrywka, mówiłem już, ale to powtórzę, rozgrywka wewnętrzna w Stanach Zjednoczonych, żeby pokazać, jak twardzi są demokraci. Amerykanie uwielbiają takie postawy, to Polacy chyba też, prawda? No i tyle, i była ona według mnie zupełnie niepotrzebna i po co było zaogniać jeszcze bardziej te stosunki w sytuacji, kiedy one i tak są kiepskie, a sytuacja globalna no nie specjalnie w sytuacji tej obecnej globalnej niespecjalnie byśmy chcieli chyba zaognienia dodatkowego stosunków. Świat potraktował ćwiczenia chińskie naokoło Tajwanu jako no, pewnego rodzaju widowisko, no ale ja uważam, że to, to niestety w długim terminie będzie owocowało złymi skutkami. No ale taka, tak, ta, ten konflikt jest nieunikniony. Ta pułapka Tukidydesa, o której często mówię, ona się powoli zatrzaskuje i tutaj cudów nie ma. No, tyle, że po co tak szybko? No po co wtedy, kiedy akurat mamy wojnę w Ukrainie?
Panie Piotrze, żaden z nas chyba nie był ostatnio na Sopockim Molo, ale pan Krzysztof pyta, czy kiedy pana zdaniem N B P zacznie obniżać stopy?
No nie wiem kiedy, no nikt tego nie wie. Wiem przecież, że w tej chwili jest tylko siedmiu <laughs> członków Rady. Coraz śmieszniejsze to się robi. Profesor Szura odszedł do, odszedł do zarządu N B P. W związku z tym z ośmiu zrobiło się siedmiu, dwóch od marca Prawo i Sprawiedliwość nie powołuje, bo to Sejm ma powołać. Sejm, nie Senat, to Sejm. Nie powołuje, nie wiadomo dlaczego, nie ma, nie jest ogłoszony nabór do, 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 do R P P. Ja tego kompletnie nie rozumiem. I, i co tych siedmiu panów, chyba sami panowie tym razem, Co tych siedmiu członków Rady Polityki Pieniężnej zrobi, nie jestem w stanie powiedzieć. Widzę dwóch zdecydowanych na podwyżkę, profesor Litwiniuk i pan Ludwik Kotecki. A co do reszty, no to, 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 to ja nie, nie znam tych poglądów, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Jeżeli się patrzy na to, co się dzieje w gospodarce, to ja zakładam, że podwyżki stóp nie będzie.
Podwyżki nie będzie, a czy w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wreszcie doczekamy się niższych rat kredytowych?
No one w zasadzie już są, no nie patrzyłem ostatnio na WIBOR, <laughs> ale, ale po ostatnich podwyżkach i wypowiedziach profesora Glapińskiego WIBOR lekko przycupnął. No jeżeli lekko przycupnął, to, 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 to raty kredytów powinny być nieco niższe.
Czyli czas na odrobinę ulgi. Mamy już wakacje kredytowe. Niektórzy zgodnie z Pana założeniem i zgodnie z tym kierunkiem, który wydaje się najbardziej słuszny, nadpłacają po prostu kredyt. Banki się z tym godzą, bo nie mają wyjścia, ale wyniki sektora nie są najgorsze, biorąc pod uwagę wszystkie możliwości.
Tak, tak, zgadza się. Tak, tak, tak. No i ja, nasze bank, nasz sektor bankowy w ogóle jest bardzo, był w bardzo dobrej formie. Te ciosy kolejne mu zadawane, brzydkie banki, no bo wiecie Państwo, ja zawsze to powtarzam, nie lubi się tego, który pożycza nam pieniądze, bo trzeba je zwrócić. W związku z tym ten brzydki sektor bankowy jest bity bez przerwy, a w dalszym ciągu trzyma się całkiem nieźle, chociaż te dane o P K B właśnie no, dały w kość bankom również przedwczoraj. No, te, te minus trzy to było w dużej części zasługą w cudzysłowie sektora bankowego. Dzisiejsze dane też, tak nawiasem mówiąc, są interesujące, bo się mówiło, że no, do dwóch miesięcy chyba, że, że no nie ma spirali inflacyjnej, bo wzrosty cen, wzrosty płac w sektorze firm, czyli, czyli tych zatrudniających ponad dziewięć osób, są niższe niż wzrost inflacji. No i dzisiaj się okazało, że nie są niższe, bo okazało się, że, że w lipcu wynagrodzenia wzrosły w tym sektorze o piętnaście i osiem dziesiątych procent, a inflacja była piętnaście i sześć dziesiątych procent, czyli to wygląda tak, jakby spirala zaczynała się rozkręcać. No i to jest ból głowy do Rady Polityki Pieniężnej, bo na rozkręcanie tej akurat spirali rzeczywiście podwyżki stóp dzia-, działać będą.
A na to akurat prezes Glapiński wpływu nie będzie miał.
No, prezes Glapiński ma jeden głos z siedmiu, tylko i wyłącznie siedmiu, powinno być z dziesięciu. Tylko i wyłącznie w przypadku równości głosów jego głos przeważa. Przy siedmiu trudno równość.
Co najwyżej znowu premier może zaapelować o to, żebyśmy nie zarabiali za dużo, bo zabijemy polską gospodarkę.
<laughs> Dobry żart.
Panie, Panie Piotrze, to jeszcze pozostając w temacie N B P u, pan Jan pisze, że polski złoty upada, a N B P nie broni jego wartości. Czy jest jakaś nadzieja dla złotego, czy czeka nas scenariusz argentyński lub turecki?
No i, i nie, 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 nie. Ja słyszę czasami jednych z niektórych moich kolegów, którzy opowiadają bzdury o Turcji czy tam Argentynie. Nie, proszę Państwa, no nie, no, no, no przestańcie sami z siebie, sami się straszyć. Naprawdę nie. A co do tego, czy N B P powinien interweniować, czy nie, to nie, nie powinien w tej chwili interweniować. Uważam, to jest bez sensu. Dlaczego? Dlatego, że nasze turbo euro, ciągle powtarzam to słowa profesora Sławińskiego, byłego szef, byłego członka Rady Polityki Pieniężnej. Nasze turbo euro reaguje na ruchy euro-dolara i, i co, chcecie Państwo, żeby euro-dolar ruszył w drugim kierunku? To co, R P P ma interweniować na rynku walutowym globalnym? No przecież to są bzdury. Nie, nie, nie. No nic wielkiego się na razie nie dzieje, naprawdę. No ja wiem, że ci z Państwa, który, który, którzy są na przykład importerami, no to ich to boli osłabienie złotego. Eksporterów cieszy. No i tyle. I na razie pozostańmy przy tym, a żadna, żaden super dramat nam się tutaj nie, nie szykuje. Ja na razie go przynajmniej nie widzę.
Panie Piotrze, ja wiem, że uwielbia pan prognozować na rynku walutowym, ale ta prośba,
No tak, to jest mój ulubiony, mój ulubiony rynek.
no to prawie jak pana ulubiony celebryta amerykański.
Tak jest.
Powtarzają się pytania i prośby o zaprognozowanie, co będzie wobec tego dalej z polskim złotym. Tutaj no, nie mamy za dużo ruchu, jesteśmy zdani na zewnętrzną sytuację.
Oczywiście, no niestety, proszę Państwa, tak jest. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się będzie działo ze złotym, to patrzcie na euro, na euro do dolara. No taka jest prawda. Ile razy dochodzi do górnego ograniczenia kanału trendu spadkowego, tyle razy się odbija i to z łomotem się odbija bardzo mocno. A z kolei, jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje z euro, to patrzcie na rynek gazu. No, wczoraj gaz zdrożał o ponad sześć procent na kontrakty na gaz w Holandii. Dzisiaj nieco tanieje, ale w dalszym ciągu, jak powiedziałem, jest to, albo nie powiedziałem, może przedtem, no mówiłem w innym, w innym medium, że jest to dwadzieścia procent wyżej niż ten wystrzał po ataku Rosji na Ukrainę, a dziesięć razy więcej niż, niż rok temu. No więc jeżeli chcecie zobaczyć, naprawdę tak to dokładnie wygląda. Drożeje szybko, gwałtownie gaz, tanieje euro. Aczkolwiek indeksy giełdowe w Europie tak się nie zachowują. Dlaczego? No bo tam jest dużo eksporterów, a słabe euro znakomicie rośnie, rosną wpływu, wpływy eksporterów. No tak to niestety działa. Więc złoty zależy od, tak jak pan redaktor powiedział, rynków globalnych. Niewiele, niewielki wpływ na, na nasze dane makro, no niby, że słabe, to P K B, Goldman Sachs obniżył prognozę z, na ten rok z pięć przecinek dziewięć procent wzrostu P K B na trzy przecinek dziewięć procent, ale w dalszym ciągu wzrost, a nie recesja. W związku z tym nie, nie wierzę, żeby to miało podstawowy wpływ. Sytuacja globalna, a szczególnie w tej chwili, no to, to się zmienia na rynkach finansowych, jak Państwo wiedzą, ale w tej chwili od długiego czasu wszyscy patrzą na rynek gazu.
Panie Piotrze, to na koniec pytanie od pana Karola, pytanie ponadczasowe właściwie i chyba z jasną odpowiedzią, czy to już czas na obligacje? Chciałoby się powiedzieć, zawsze jest czas na obligacje.
Na obligacje zawsze jest czas, po pierwsze, po drugie, pan Karol najwyraźniej nas, panie redaktorze, nie słuchał. No wolno mu, to jest, żyjemy w wolnym kraju, ale przecież myśmy to wiele tygodni temu mówili, że to czas na obligacje. Wiele tygodni temu, wiele tygodni temu. Mówiłem o funduszach obligacyjnych. Oczywiście obligacje detaliczne jak najbardziej tak, ale na tym się w tej chwili nie skupiamy. Funduszach obligacyjnych i one w lipcu wypracowały chyba pięć do siedmiu procent. No, po polaniu, które obligacje przedtem otrzymywały, no to, to może to odbicie nie jest takie znaczące, chociaż siedem procent na funduszu obligacji to ponoć jest bardzo dużo. No ale teraz mam, możemy mieć tą korektę właśnie w górę, czyli po tym spadku rentowności, wzrost rentowności, czyli spadek ceny. Poczekajmy, aż one znowu zaczną spadać. Kiedyś zaczną, dlatego że jeśli poczekamy na spowolnienie gospodarcze, to nieunikniony jest spadek cen obliga-, wzrost cen obligacji, czyli spadek rentowności. Ale spokojnie, poczekajmy, aż one, te rentowności zaczną znowu spadać.
Pio- Piotr Kuczyński, analityk rynków finansowych. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.